Cześć matematyczne bystrzaki. Tu Lidia Kwadratowska. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zanurzymy się w świat trójkątów. Sprawdzimy kąty. Policzymy pola i obwody. A przy okazji rozwikłamy kilka matematycznych zagadek. Będzie geometrycznie, logicznie i oczywiście ciekawie. Gotowi na kolejną dawkę matmy? No to zaczynamy. Na początek rodzaje trójkątów. Trójkąty możemy podzielić ze względu na boki, na równoboczne, równoramienne i różnoboczne. Trójkąt równoboczny, jak sama nazwa wskazuje, ma wszystkie boki równe. Trójkąt równoramienny ma równe ramiona, ale podstawa ma już inną długość. Trójkąt różnoboczny, wszystkie boki ma różne. Trójkąty możemy też podzielić ze względu na kąty, na ostrokątne, prostokątne i rozwartokątne. Trójkąty ostrokątne mają wszystkie kąty ostre. Prostokątne mają jeden kąt prosty i pozostałe ostre. Oraz rozwartokątne, w których jest jeden kąt rozwarty i pozostałe ostre. Pamiętajcie, że suma kątów w każdym trójkącie to zawsze sto osiemdziesiąt stopni. Obliczanie pola trójkąta i obwodu. Wzór na pole obwodu to a razy h dzielone przez dwa, gdzie a to podstawa, a h to wysokość. Wzór na pole obwodu to a plus b plus c. Warto pamiętać, że w każdym trójkącie jesteśmy w stanie wyznaczyć trzy wysokości w zależności od tego, na który bok ta wysokość jest opuszczona. W trójkącie równobocznym obwód będzie wynosił trzy a. W trójkącie równoramiennym to będzie dwa b plus a. W trójkącie różnobocznym zgodnie ze wzorem a plus b plus c. Natomiast pole to zawsze a razy h dzielone przez dwa. W trójkącie prostokątnym jedna z przyprostokątnych jest również jego wysokością, więc tutaj wzór na pole trójkąta można zapisać a razy b dzielone przez dwa. Pamiętajcie, że w trójkątach rozwartokątnych nie zawsze można narysować wysokość, która jest poprowadzona na jego bok. Można ją poprowadzić na jego przedłużenie. Musicie wiedzieć, że w przypadku trójkąta równobocznego jest sposób policzenia jego pola mając tylko jedną wartość, czyli długość jego boku. Należy zastosować wzór a do kwadratu pierwiastek z trzech dzielone przez cztery. Przy trójkącie prostokątnym nie sposób wspomnieć o twierdzeniu Pitagorasa, którego definicja mówi, że suma kwadratów długości przyprostokątnych trójkąta prostokątnego jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej tego kwadratu. Opisuje to wzór a do kwadratu plus b do kwadratu równa się c do kwadratu. Sprawdźmy ten wzór, obliczając przeciwprostokątną w trójkącie o przyprostokątnych o długościach sześć i osiem. Podstawmy do wzoru. sześć do kwadratu plus osiem do kwadratu równa się c do kwadratu. trzydzieści sześć plus sześćdziesiąt cztery równa się c do kwadratu.
sto równa się c do kwadratu. C równa się pierwiastek ze stu. C równa się dziesięć. A teraz coś dla matematycznych geeków. Czy wiecie, że jest jeszcze jeden sposób na policzenie pola dowolnego trójkąta, znając tylko długości jego boków? Należy skorzystać ze wzoru Herona. Oto on. Gdzie A B C to długości jego boków, a S to połowa jego obwodu. Sprawdźmy, czy jest on prawdziwy. Najpierw policzymy pole trójkąta według wzoru A razy H dzielone przez dwa. Nasze A to sześć, a wysokość to osiem. sześć razy osiem dzielone przez dwa to dwadzieścia cztery. Teraz szybko policzmy obwód. A plus B plus C. sześć plus osiem plus dziesięć to dwadzieścia cztery. Do wzoru Herona potrzebujemy S, czyli połowę obwodu, więc dwanaście. Podstawiamy do wzoru. dwanaście razy sześć razy cztery razy dwa. Otrzymujemy pierwiastek z pięćset siedemdziesiąt sześć. Wyciągamy spod pierwiastka. Czyli pole tego trójkąta to dwadzieścia cztery. Udowodniliśmy, że wzór Herona jest prawdziwy. Teraz czas na zadania. Wpisz brakujące miary kątów. Podpisz każdy trójkąt określeniami, które do niego pasują. sto osiemdziesiąt minus pięćdziesiąt minus sześćdziesiąt równa się siedemdziesiąt. Mamy trzy kąty ostre, czyli jest to trójkąt ostrokątny. Trzy różne kąty, więc i boki różne, czyli jest to trójkąt różnoboczny. sto osiemdziesiąt minus dziewięćdziesiąt minus czterdzieści równa się pięćdziesiąt. Mamy jeden kąt prosty, czyli jest to trójkąt prostokątny. Trzy różne kąty, więc i boki różne, czyli jest to trójkąt różnoboczny. sto osiemdziesiąt minus trzydzieści minus trzydzieści równa się sto dwadzieścia. Mamy jeden kąt rozwarty, czyli jest to trójkąt rozwartokątny. Dwa kąty są takie same, więc jest to trójkąt równoramienny. sto osiemdziesiąt minus siedemdziesiąt minus czterdzieści równa się siedemdziesiąt. Mamy trzy kąty ostre, czyli jest to trójkąt ostrokątny. Dwa kąty są takie same, więc jest to trójkąt równoramienny. sto osiemdziesiąt minus dziewięćdziesiąt minus trzydzieści pięć równa się pięćdziesiąt pięć. Mamy jeden kąt prosty, czyli jest to trójkąt prostokątny. Trzy różne kąty, więc i boki różne, czyli jest to trójkąt różnoboczny. sto osiemdziesiąt minus dwadzieścia pięć minus dwadzieścia pięć równa się sto trzydzieści. Mamy jeden kąt rozwarty, czyli jest to trójkąt rozwartokątny. Dwa kąty są takie same, więc jest to trójkąt równoramienny. Zadanie drugie. Oblicz obwód trójkąta równoramiennego, w którym podstawa ma trzy centymetry, a ramię jest dwa razy dłuższe. Rysujemy trójkąt równoramienny. Wpisujemy dane. A równa się trzy, B równa się dwa a, czyli dwa razy trzy, czyli sześć. Teraz podstawiamy do wzoru na obwód trójkąta. A plus B plus C.
A plus dwa B, czyli trzy plus dwa razy sześć. trzy plus dwanaście równa się piętnaście. Zapisujemy odpowiedź. Obwód trójkąta wynosi piętnaście centymetrów. Zadanie trzecie. Obwód trójkąta równoramiennego wynosi sto sześćdziesiąt jeden centymetrów. Jaką długość ma ramię, a jaką podstawa, jeżeli ramię jest trzy razy dłuższe od podstawy? Rysujemy trójkąt równoramienny. Wpisujemy dane. Podstawa ma A, a ramię trzy A. Teraz podstawiamy do wzoru na obwód trójkąta. A plus trzy A plus trzy A, czyli obwód wynosi siedem A. Z treści zadania wiemy, że obwód ma sto sześćdziesiąt jeden. Więc sto sześćdziesiąt jeden równa się siedem A. Obustronnie dzielimy przez siedem i wychodzi nam, że A ma dwadzieścia trzy centymetry. Obliczamy B. trzy razy A, czyli trzy razy dwadzieścia trzy. Więc B równa się sześćdziesiąt dziewięć. Zapisujemy odpowiedź. Podstawa trójkąta ma dwadzieścia trzy centymetry. Ramię trójkąta ma sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Zadanie czwarte. Czy z odcinków o długości pięciu centymetrów, sześciu centymetrów i siedmiu centymetrów można zbudować trójkąt? Najpierw sprawdźmy, który bok jest najdłuższy. Tak, najdłuższy jest ten o długości siedmiu centymetrów. Teraz sprawdźmy, czy pozostałe dwa boki są większe. Jeśli tak, to można zbudować trójkąt. Jeśli chcecie, możecie to sobie narysować. Na dole mamy najdłuższy odcinek. Jeśli pozostałe dwa odcinki nakładają się na siebie, można zbudować z nich trójkąt. Jest to prawda. Zadanie piąte. Podaj miarę brakującego kąta trójkąta. Tu wystarczy proste odejmowanie. sto osiemdziesiąt minus trzydzieści minus siedemdziesiąt równa się osiemdziesiąt. Zaznaczamy odpowiedź D. Zadanie szóste. Poniżej podano miary kątów trójkąta. Jaki to trójkąt? Sprawdzamy, który kąt jest największy. Tak, najdłuższy jest ten o rozwarciu stu dziesięciu. Ma on więcej niż dziewięćdziesiąt stopni. Więc jest to kąt rozwarty, a tym samym jest to trójkąt rozwartokątny. Zaznaczamy odpowiedź B. Zadanie siódme. Obwód trójkąta równoramiennego jest równy dwadzieścia centymetrów, a ramię ma długość siedem centymetrów. Ile wynosi długość podstawy tego trójkąta? Znamy obwód tego trójkąta oraz długość ramion, nie znamy długości podstawy. Musimy podstawić do wzoru na obwód i po podstawieniu wszystkich danych obliczyć podstawę. Podstawa ma sześć centymetrów.
Zaznaczamy odpowiedź B. Zadanie ósme. Trójkąt A B C jest równoramienny. Oblicz miarę brakującego kąta przy wierzchołku C, jeśli kąty przy podstawie mają miarę trzydziestu stopni. Jeśli jest to trójkąt równoramienny, to oba kąty przy podstawie mają trzydzieści stopni. Obliczamy sto osiemdziesiąt minus trzydzieści minus trzydzieści równa się sto dwadzieścia. Zaznaczamy odpowiedź B. Zadanie dziewiąte. Które zdania są prawdziwe? Wskaż wszystkie poprawne odpowiedzi. Trójkąt równoramienny może być rozwartokątny. Spójrzcie. Jeżeli ma on być rozwarty, to musi mieć ponad dziewięćdziesiąt stopni. Jeśli ma być równoramienny, to przy podstawie musi mieć równe kąty. Takich opcji jest kilka, ale weźmy sobie kąt rozwarty równy sto dwadzieścia stopni, wtedy przy podstawie kąty będą miały po trzydzieści stopni. Więc zdanie jest prawdziwe. Trójkąt prostokątny może być równoboczny. Jeżeli trójkąt jest równoboczny, to wszystkie jego kąty mają po sześćdziesiąt stopni, więc nie ma możliwości, żeby jednocześnie jeden z kątów miał dziewięćdziesiąt stopni. Zdanie jest nieprawdziwe. Trójkąt, który ma dwa jednakowe kąty, jest równoramienny. Cytując klasyka, to oczywista oczywistość. Zdanie jest prawdziwe. Trójkąt prostokątny może być równoramienny. Tak, ale jest tylko jedna taka możliwość. Wtedy pozostałe kąty mają po czterdzieści pięć stopni. Zdanie jest prawdziwe. Zadanie dziesiąte, ostatnie na dzisiaj. Pole trójkąta jest równe zero przecinek dziewięć metrów kwadratowych, a jeden z jego boków ma długość sześćdziesiąt centymetrów. Oblicz wysokość poprowadzoną na ten bok. Narysujmy sobie ten trójkąt oraz zapiszmy dane. Pole ma zero przecinek dziewięć metra, podstawa ma sześćdziesiąt centymetrów, ale musimy robić obliczenia w tej samej jednostce, czyli zero przecinek sześć metra. Teraz podstawiamy wszystkie dane do wzoru na pole trójkąta. Mnożymy razy dwa, żeby pozbyć się z mianownika dwójki. Dzielimy przez zero przecinek sześć i wysokość wychodzi nam trzy metry. Zapisujemy odpowiedź. Wysokość w tym trójkącie ma trzy metry. Na koniec matematyczna zagadka. Dlaczego książki o matematyce są takie smutne? I jak? Już wiecie. Bo mają za dużo problemów. Mam nadzieję, że teraz żaden trójkąt ani wzór nie będzie miał przed wami żadnych tajemnic. Pamiętajcie, matematyka to nie tylko liczby, ale też logiczne myślenie i spryt. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych matematycznych przygód. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!